<laughs> Dziadzio tu wcelowany patrzy w kamerkę, no.
Ojejku. Przyszedł, no. O.
Kurczę, fajny, fajny, no. Taki dziarski dziad, no.
No.
Kurczę. Siemaneczko, siemaneczko, widzowie! Dzisiaj gramy w Rivalsi w Prima Aprilis i nie zgadniesz, widziu. Jestem z Nubkiem
Dzień dobry.
i będziemy mieć haksi. Aimbota i wallhacka i kucie, zobaczymy, co jeszcze nam przyniesie los.
Haksy, będziemy haksować. Tak.
No.
Wszystko będziemy mieć, wszystko.
I dokładnie, i lecimy!
Mamy u siebie tego, komórkowca i tego. Znaczy padowca mamy.
Padowcia i gramy na komputerazia i telefoniazia, no.
Komputer? O kurczę, to będzie ciężko, może być ciężko.
Może być ciężko.
Ej, ale pamiętaj, żeby schować, musimy schować nasze oprogramowanie, żeby nikt nie widział tego na filmiku.
Dobra, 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 dobra.
Pamiętaj, tak jak zawsze, no.
Postaram się to wyłączyć.
No, no ja też.
To, o cholera! Ale on tam skoczył szybko.
No. O!
Miniguna ma! Dobra, leży. Jeszcze jeden.
Spokojnie, ja dobry jestem, jestem dobrym snajperem, patrz.
Dobra.
Patrz jak dobrze.
Hoppa. I już króciutko.
O, i ładnie. Porobienie!
Porobieni, słabiutcy się.
Dobry ze snajperki jestem, no.
No.
Uczyłem się na snajperce grać trochę.
Bardzo dobrze strzela ze snajperki.
No ja wiem, przecież widzisz.
Ale to jeszcze bez tych haksów grasz, tak? Bez tych haksów.
No ja nigdy haksu się brzydzę przecież, no co ty.
Aha, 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 aha.
Ja tylko powiedziałem, żeby niby haksy używał, żeby nie było głupio, co nie?
No tak, no. Kucie. Podjeżdżają do nas. Atakuje mnie żuku.
Spoko, spoko, ja go ustrzelę.
O cholera.
O, no nie zdążyłem strzelić. Dobra, idę do niego.
O cholera, nie mam amunicji.
Na przywitanko.
Amunicji nie mam.
Jak nie masz?
Trafił mnie.
Dobra, go też trafiłem.
Znaczy, przeładowywałem.
Nie ma paczki headshot, gdzieś jakiego heada zrobiłem?
Uuu! Jo!
Profesjonal.
O cholera, jaki zawodowy gracz! Ale ci się zrobił!
No.
Nawet się nie męczyłeś, żeby wycelować.
Patrz teraz.
Dobrze ci to wyszło.
No. Ciekawe jak proca działa, jestem ciekawy.
No zobacz. Jak działa?
A nie, proca nie działa, tylko proca mi pokazuje.
Nie działa? Aha.
Nie ściela mi proca sama.
Kurczę.
O Boże, tu jest!
Podjechał na blisko.
Oj. No, ale nie ma szans, jestem za dobry. Jestem za dobrym snajperzystą.
O cholera, strzelają do mnie.
Patrz, widzisz? Ja wiem, bo ja widziałem jak strzelał, widziałem, wiesz, pocisk jak leciał i wiedziałem gdzie strzelić od razu.
Aha.
O, no, bo ja jestem taki dobry, widzisz.
Kurczę. Ale strasznie dobrze gramy.
Profesjonal.
Coś tak...
No. No bo my ogólnie wszyscy zawsze dobrzy jesteśmy.
Kurczę, szkoda mi ich trochę.
No.
No.
No mi trochę nie.
Nie szkoda ci ich?
Nie, mi bardzo ich szkoda. Że są tacy słabi.
Tak? <laughs> Jak Grzesiu. Kurczę.
No.
No. Gdyby Grzesio dzisiaj grał, to by zobaczył, jak my gramy na co dzień.
Pum. Ojejku! Ojejku, jak pruje! Patrz, a patrz co ja robię!
Ale jo!
Ja jestem szalony!
Dwa headshoty, jeszcze jednego, dawaj!
No, trzeci headshot!
Na, o!
A nie, to ty dałeś, dobrze!
Nie, nie, to ty! To trzech zabiłeś.
A ja, dobra.
Zabiłeś trzech wrogów.
Ło, no.
O cholera!
Kurczę, kary.
Ale łatwiutko ci to weszło.
Ja to niszczę. No ja wiem, no, ale to, bo ja wyczułem, wiesz, wyczułem i widziałem, gdzie oni będą, już tak czułem to od razu.
Łatwiutko. No. Aha, czułeś? Kurczę, ściągnął mnie!
No, ja wyczułem ich.
Co za cheater! Trzeba mu napisać.
No. O jak mnie też ściągnął.
What a cheater. No, ja myślę, że what a cheater, ale trzeba uważać, żeby nie napisać, że jest klaunem.
No. Kurczę, jakieś aimboty mają jakieś rzeczy widać.
No, kurczę, oszukują.
No, nieładnie, nieładnie tak.
Co za wstrętni oszuści.
No.
Cholera. Kurczę, my tu się staramy, lata praktyki.
No, my tu profesjonalnie gramy jak zawsze, tak staramy się, uczymy się.
Dokładnie. Zawsze uczciwie. Kurczę.
A ci sobie, kurczę, biorą jakieś haki używają.
Dokładnie.
Oho. Nie ma, patrz, ja tu jestem najlepszy.
Kurczę, gdzie on jest?
Tutaj.
Ej, mi ciągle mierzy w trupa.
Aha! <laughs> Storbował tam, tą torbami się obstawił.
<laughs> Cholera.
<laughs> Się wystraszył telefoniarz pan. Dawaj go, dobrze.
Kurczę.
Ty nie możesz przycelować, widzę, to dobrze. Dawaj go.
O, ciach.
O, ale zrobiłeś, nawet go nie widziałeś, już strzeliłeś.
No, no nie, kurczę, lata praktyki.
Jajku. Dobry jesteś.
Lata praktyki.
No.
Dobra, jaką mapę wybieramy, Noobek? Wow, arenę chcą wybrać, Noobek!
Nie ma...
Kurczę!
Dobra, to arenę bierzemy!
O cholera, jak za głośno!
O! Trafiłem!
Za głośno! <laughs> Przyjacielu!
Co?
Jesteś za głośno! Kurczę!
Jak za głośno?
No za głośno! <laughs> Kurczę! Ale on jest głośno! Ja cię! Kurczę!
Co? Nie słyszę cię, za cicho jesteś!
Jak za cicho! Kurczę!
No?
No nie! Właśnie dobrze! Kurczę!
Tak głośno!
Dobra, dojeżdżamy! Ale dostał głowę! Znaczy w brzuch!
Ale dostał głowę, no dostał też u mnie.
No, kurczę!
Patrz, go niszczę.
Ale niszczysz! O ja, jak się ucieka! Ale to zrobił!
Pa, pa teraz, pa.
Kurczę! No, no.
Oj, oj, oj.
Wow! Ale cię zmiotło!
A ten co robi? Ten śpi u nas. Się wystraszył chyba.
O cholera, on śpi! On śpi!
Obudź się!
Obudź się!
Ej!
Wake up! Wake up, chleba 851.
Ej, co się dzieje? Ej. <laughs> Oj.
No co?
Aha, wylogował się.
Co? Wylogował.
Jesteśmy tylko dwóch, tylko nas dwóch jest. O kurczę.
No to łatwiutko teraz.
Dobra, musimy profesjonal, no.
To dojeżdżamy. Profesjonal. Dobra, profesjonal. Lecimy.
Profesjonal.
Kucie. Króciutko. O cholera, już się ściągnął.
Aha. Aha, on był szybszy. No, on lepiej snajperował mnie. O, dobrze, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj! Dawaj!
Kucie, bo mi nie strzela ten.
Nie strzela ci.
No nie strzela mi. Kurczę, nożówki.
Dawaj! O, dobrze!
O cholera.
Heada nawet trafiłeś.
No, z nożówek trzeba.
Dobrze headujesz, dobrze. O, patrz jak tam ich.
No. Cholera.
Dawaj ich, dojedź. O. Dobrze, tylko nie w głowę musisz bardziej, bardziej w głowę.
O cholera. Ale on mi celuje w brzuch ciągle.
O kurczę.
W brzuch mi celuje.
No. W pępek.
No ale czemu właśnie? Jak to zmienić w tym aimbocie? Ciągle w brzuch mam.
Ja nie wiem.
Kucie. No w brzuch to ciężko. Kucie.
Dostał.
Dostał, dobrze.
Kurczę, ktoś jabłko zjadł.
No, jakieś jabłuszko. Nie mogę trafić go teraz. Gdzie jesteś tam?
Kurczę, po brzuchu mi celuje, no jestem, no po brzuchu mi celuje, no.
Oni wiedzą, gdzie ja jestem chyba, mi się wydaje.
Tak, chyba wiedzą. Dawaj, dawaj.
Ajajaj, karabinował mnie.
Wiesz, ja spróbuję inną broń.
Ja też spróbuję inną broń, na karabinkę może spróbuję teraz zwykłym.
Zobaczcie RPG.
<laughs> RPG.
<laughs> RPG, samonamierzalne. Leci. Aha, dostałem.
Ej, ja nie mogę celować! Ja nie mogę celować karabinem! On mi sam celował w innego gościa!
<laughs>
Ja chciałem w dół, ten mi do góry! Co to ma być za haki?
No i tak to właśnie jest na tych haksiach, no. Kurczę. O cholera, jeden leży.
Ojejku. Plecy, plecy!
Podpalił mnie.
Dobrze, dobrze, drugiego! Dawaj go, dobrze, wygraliśmy to!
O, wygraliśmy! Kurczę, jak to się stało?
O, ty się wywaliłeś na koniec.
Ale jaja! <laughs> Kurczę, super!
Dobrze jesteśmy, dobrze.
Teraz wygrywamy, do zera z nimi jedziemy, do zera!
Wygrywamy do zera już, tak.
Do zera z nimi, no. Hopa!
O, właśnie biegnie do nas, biegnie do nas.
O kurczę!
Dawaj go, ej, nie udało mi się. Dawaj ich, dawaj.
On mi nie, on mi źle mi celuje!
<laughs> Nie tego, nie tego bliżej.
<laughs> On mi celuje w inne te! <laughs> Kurczę!
<laughs> Widziałem.
Co to było?
<laughs>
<laughs> Cholera! Jeszcze raz gramy! Jeszcze raz!
Ej, wiesz co ci powiem, mi się wydaje, że te haki nam nie pomagają tak naprawdę do końca.
No. Chyba nie! No, one są słabe! Jak Grzesio na tym gra, to się dziwię, że on jest taki noob.
One są...
Kurczę!
<laughs> No. Ja ci powiem, że te haki są dobre, jak chcesz ze snajperki daleko strzelać.
Cholera!
Jak blisko, to już lepiej bez haku.
Tak, tak! No, dokładnie! <laughs> On celuje w nie to, nie w tego, co trzeba. Kurczę!
<laughs> O, dobra, w końcu się udało, w końcu mamy grę.
O, gramy! Dobra, to co wybieramy?
O.
Chyba duże skrzyżowanie dróg. Duże skrzyżowanie dróg.
No może być duże. Jestem za, jestem za.
No, dobra.
O, trafiliśmy.
To lecimy, no.
No i ładnie. Dobra, to ja wezmę teraz łuka.
Kurczę.
Łuka wezmę, bo ty chciałeś...
Weź tego łuka, no, spróbuj.
No, zobaczymy z łukiem.
Zobacz, bo może doleci i wiesz, i ciachen, ciachen, ich nie ma. Kurczę.
To ja się zacznę ładować od razu. Ej, poczekaj.
Dobra, dobra. No, ładujesz, ładujesz? O kurczę, ja tu już strzelam.
No już, ładuję manę.
Jednego trafiłem i drugiego. I trzeciego prawie.
Ej, to nie działa! Ten łuk nie działa w ogóle!
O kurczę. <laughs> O kurczę, to niedobrze.
Cholera!
Wydaje mi się, że łukiem akurat sam trafiłem za 70 tylko. <laughs> Dawaj go!
O cholera!
Dawaj nożykami. O, ładnie, ale żeś to zrobił.
Mamy go! No, a masz! Haha!
Dobra, łuku nie chcę. Nie chcę łuku.
Łuku, nie? To dawaj snajpejkę!
Ja nie chcę łuku.
To snajpejkę!
No, wracamy do kurde bycia najlepszymi.
Dawaj, dawaj! Dobra. Dokładnie. Króciutko z nimi. Kurczę, nie mogę tam się wcelować.
Aj tam pa, pa, pa teraz, pa.
Dawaj!
Pum! No scope.
On tarczę wziął, tarczę wziął!
Będzie teraz. I co z tego? Aj! Dostał 70.
Mamy go!
Ale ty ładnie go pojechać, ładnie.
Dostał! Leży! I to bez aimbota.
Leży.
Sam trafiłem.
No. No wiem, przecież widzę, jak się ścielujesz.
No tak, no. No tak.
A spróbuję w ogóle nie celować teraz, zobacz, patrz, teraz no-scope'y będę robił teraz, patrz.
Dobra, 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 spróbuj, no.
Teraz no-scope'y będę, pa. Pa, jak jestem dobry, pa.
Zobaczymy, coś doleci.
A, chyba no-scope'y nie działają. No, no-scope'y nie działają.
Chyba nie. O, jest, mamy go. O kurczę, kolejny.
Spoko, patrz, jak się to robi.
I kolejny zaraz będzie.
Oj, dostałem.
Ty tarczę założył. No co za noob? Co za noob? Wracaj tu, nubie.
Dawaj, w plecy go, w plecy go.
Dawaj tu, nubie. Wracaj tu, nubie. Dostajesz z tych nożówek. Wracaj tu, nubie.
No.
No wracaj tu, nubie! Kurczę!
<laughs> Jejku, jaki nerwusek!
<laughs> No!
<laughs>
<laughs> Kurczę! <laughs> Króciutko z nimi, króciutko. Cholera! Dobra, jedziemy, jedziemy z tym koksiem. No i co?
Dobra.
Dojeżdżasz tam ich?
Oj, dostałem, ale mi ściął dobry był, dobry.
O nie! Kurczę, dobry.
Hejda mi załatwił.
Cholera.
No. Dawaj, musisz pokazać klasę teraz.
Czekaj, bo tu widzę jednego, jak idzie. Znaczy słyszę. <laughs> O cholera!
O, no <laughs> wiesz, widziałem, ja też słyszałem.
O cholera! Też słyszałeś?
O kurczę, dobra, to trzeba się wziąć do siebie, no.
No.
Ja słyszałem, bo ja dobrze słucham.
Trzeba się wziąć za siebie, bo mają rundę. Rundę mają. Ja weźmę tego RPG.
No.
Z RPG spróbuję.
<laughs> O, dobra.
No, no. Zobaczymy, może coś doleci. O kurczę. <laughs> W siebie strzeliłem. O cholera, znowu w siebie.
Dobra, ja cię ściągam każdego po kolei. Oj, mnie też ściągnął, to była wymiana była taka.
Ja ciągle w siebie strzelam.
<laughs> Jak siebie.
No w siebie strzelam. Tutaj jak...
Aha, bo się od razu wystrzeliło.
No bo <laughs> No, bo te pociski nie wylatywały z tego, z dziupli. <laughs> No.
Poczekaj, to ja ci pokażę teraz, pokażę, jak się karabinem strzela teraz. Tobie, patrz, jaki jestem profesjonalny karabiniarz.
Dobra. Dobra, pokaż.
Patrz, jak tam biegnę, patrz. Teraz biegnę pod ziemię.
Tylko ich... No.
Czyli nie mogę pod ziemię, to jest zbytnio. Nie, patrz.
Mamy jeden obity.
No wiem, patrz, widziałeś co zrobiłem?
Dobrze, nice.
Widziałeś?
Króciutko.
Patrz jak robię.
O cholera! O kurcie!
Aj, nie udało mi się ostatniego. Aj, ostatni twój, musisz go załatwić. Ale nie strzelaj w ścianę.
Jaką ścianę? To jest taktyka, to jest taktyka.
Za szybko. A, taka zmyłka.
<laughs> No. Tak, taka zmyłka, że nie mam haksiów.
To zmyłka.
Kurcie!
A.
Podejdę na trampolinkę, zaraz ich tam podjadę z powietrza.
No.
No. I kurczę, ale mi dziwnie mierzy.
O, pa, już trafiłem, jestem taki dobry.
Cholera.
Patrz, ja tam się nie bawię z nimi.
Ale króciutko. Króciutko z nimi tam.
No.
Dobrze.
O, tego nie celowałem w ogóle.
Dojeżdżamy go, dojeżdżamy go.
Dojeżdżamy.
Dojeżdżamy.
Leszcza.
Bez celowania.
Gdzie on jest?
Jest schowany tam u góry. O kurczę, kogoś ściągnął.
Aj! Myślałem, że będę pierwszy. No mnie ściągnął.
Cholera. To niedobrze.
Dobrze, oj, o.
O kurczę, już wygraliśmy.
<laughs> No.
Co to takie ten szybkie?
No szybko, strasznie szybkie to było.
Kurczę. Za szybko.
To dobrze jesteśmy.
Za dobrze. Mam 12 kluczy, mógłbym coś kupić.
Ja 123.
Ile masz?
<laughs>
<laughs> Co? <laughs> Co ty gadasz?
123.
Na co ty zbierasz?
No.
Na co ty...
Na apteczkę.
Aha, okej. No tak, apteczka najlepsza. Można się leczyć i być słabym.
Bo ja sobie kupiłem tego, ja sobie kupiłem paczki broni kiedyś, te zwykłe podstawowe.
Aha. Ja kiedyś dostałem od jakiegoś gracza za darmo.
O.
No, dostałem. Kurczę, co on tak szybko wybija?
<laughs> No duże zaplecze.
O, no, to będzie dobre. Tak. Aha.
Aj, arena. To ja biorę karabinek zwykły.
Nie potrafią się bawić.
Ja zwykłego karabinka biorę w takim razie.
Tak, jasne, no. Ja RPG spróbuję jeszcze raz.
Dobra.
Zobaczymy. Może coś z tego będzie.
Ja na blisko podbiegam do nich, na blisko trzeba.
Dobra, to ja im granata rzucę, bo widzę, gdzie są przecież, tak?
No.
Zobaczymy.
Ja nie widzę. Co ty, ja nie widzę, nigdy haków nie używałem w życiu.
Nie widzisz? Nie widzisz? Nie widzisz? Aha.
Nie.
Aha. No dobra.
Aha, dobra. Za dużo trochę tam było.
O kurczę!
Dobrze. <laughs> Dawaj.
O cholera! <laughs> O cholera! W głowę dostał!
Jaki tutaj dobry jesteś.
<laughs> No, i to z RPG?
No.
Kurczę! Króciutko z nimi.
Ja muszę trochę mniej podbiegać, bo tam oni chyba jakieś aimboty chyba mają.
Chyba mają aimbota, musisz uważać. Oni są odpaleni, wiesz? No.
O, dostali.
O kurczę, dostał. Ale dostał z tego.
No, aż wyleciał w kosmos, aż mu kapcie zrzuciłeś.
No. Ale tam poleciał, no.
Patrz, jak go zrobiłem, kurczę.
Króciutko. Co za słabiaki.
Nie ma.
Musiał te.
Leszczyki takie.
Powinni haksy włączyć, to by byli lepsi, a tak to są słabiaczki.
No. Bez haksów to nie grać.
Kurczę. Niech poćwiczą.
Nie da się grać bez haksów.
Dokładnie.
O cholera, wyczepiło z kapciów.
Nie ma. Aj, mi też tutaj, mnie tak całkowicie.
O cholera!
Dawaj ich! O, dobrze!
Mamy go! O kucie!
Dobrze!
O kucie!
<laughs> Jeszcze jeden!
O cholera! O kucie!
<laughs>
Jak to weszło! <laughs> Widziałeś, widziu, jak weszło?
Jeszcze też weźmie, zobaczę RPG, jak się gra.
No, tak się gra!
Jak weszło? Tak jak lajki wchodzą, dawajcie lajka!
Dokładnie! Lajka i suba, i miły komentarz i do Nubka na kanał wpadajcie!
No.
No, tak ma być.
Gdzie ja strzelam tym w ogóle?
Kucie! To strzelaj, morduj ich!
Ło! Ło!
O, ale weszło w głowę!
O! O!
Haha!
<laughs> Headshot!
Najlepsi! Headshot! Kucie! Oni tam już kupę w spodniach mają.
Nie ma, krótko z nimi, krótko.
Króciutko.
No.
Lecimy z nimi.
Czyli tam gęsto się robi u nich.
No, dokładnie. Hoppa! Hoppa!
Dawaj ich, tutaj pum!
Lecimy! Puch! O kurczę, jeden ucieka!
Gdzie jeszcze jeden? O!
Ucieka! O cholera!
O, o już, poszedł, uciekł.
Już? Już koniec?
Koniec, no.
Już?
Nawet nie zauważyłem też.
Czy te, co? No to ja teraz nie wiem. To ja, co robimy, Noobek? Nagrywamy dla widza jeszcze jedno, czy kończymy?
Nie wiem, chyba...
Jakie propozycje?
Ja nie wiem.
Kurczę, bo to szybko poszło.
Ja nie wiem. Jeszcze jedno chyba trzeba w takim razie.
Dobra, to jeszcze jedna. O, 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 o!
O, <laughs> nie muszę się godzić. <laughs>
<laughs> Siła dominacji.
Dobra.
No, jedziemy, kucie.
No.
Zobaczymy, czy to pójdzie tak szybko jak wtedy.
No. Ja rzucę mojego granata, czy tego mojego mołotowa tam do nich.
Bo może być ciekawie, no. Dobra, ja granacik też im tam rzucę.
Aha! Aha, <laughs> dobra.
O cholera!
Zesnajperował w sekundę.
O cholera!
Uważaj, bo oni mają aimboty jakieś.
Kucie! <laughs> Chyba na haksach grają. Chyba grają na haksiurach.
No.
Co za odpały straszne.
Dobra.
Kucie.
Trzeba trochę spokojniej, dobra.
Tak, tak, trzeba się skupić, trzeba się skupić.
<laughs>
Trzeba lepiej strzelać z tego RPG. Kucie, ale mnie strzelił ty, nawet się nie widział. Cholera.
No.
O, leży. Haha.
Dawaj go. A ja nie mogę trafić nic, bo to mi strzela wtedy, kiedy nie chcę.
I ciach. Mamy go, headshot.
<laughs> Ja nie mogę strzelić w ogóle.
<laughs> Kurczę. <laughs> O, napisał, że spam iść.
RPG spam.
Napisał, że easy.
<laughs> Dobra, to masz, poczekaj.
To niech spróbuje z RPG. Zobaczycie, że taki mocny.
Masz, nie podoba ci się RPG, to masz headshoty, masz.
No.
A dobra, dostałem. Z noża?
Kucie. O cholera!
Aha, on chyba...
Dojechali nas na ten, na kilka tych.
No. Dobra.
Kilka stron. Kurczę, podejdę na tą rampę, z rampy spróbuję rzucić ten RPG ja.
Dobra, dobra.
On tu na tym podjechał.
Boże, no plecy, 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 plecy. On na plecy wchodzi, dlatego tak nas zjechał wcześniej.
A tam pleci. No, dokładnie.
Taki cheater.
Teraz nie będzie tak łatwo. Dawaj tamtego teraz.
Masz tutaj, kolego, ja tutaj karabina biorę i nie ma.
Cholera. Kucie.
Aj, dobrze, z nożyka mnie załatwił.
Samo ścieliło.
Dobrze, wiedziałeś, gdzie on jest, ale wyczułeś go, ale go wyczułeś.
Ale samo ścieliło.
<laughs> Bo jak przycelujesz, to cało leci.
<laughs> Ten spust na tej marszczyźni to taki jest luźny trochę, luźno chodzi.
No.
Naciśniesz i nie wiesz, co się stanie.
O, widzisz, jak biegnie wariat z nożykiem?
Kurczę, wariat, no. A jeszcze jeden został.
No, tam jest.
Kucie. O cholera.
Ja to patrz, jaki dobry, patrz, jak dobrze strzelam, patrz, jak dobrze strzelam.
Dostał, dostał, dostał. Kucie, króciutko z nimi.
No i nugget go załatwi. Dobry nuggecik teraz tutaj, no.
No, dobry nadgecik, dobry. A jak on wygląda?
Lubię nuggetsy.
Bo on ma takiego starego dziadka, widzę na tym. Na awatarze.
No, takiego nuggetsa starego.
O cholera, o cholera. No a faktycznie taki stary dziadek jest, no.
O, nie trafiłem.
Ej, co on zrobił?
Przepraszam.
Chciał...
<laughs>
<laughs> No i git, no, dobra.
Monsterek mi wyszedł tutaj.
Ciachen!
Aj, myślałem, że awkuję i chciałem podejść do niego po prostu tak sobie.
Ciachen! Headshot! Leżysz, kucie, leżysz!
Koniec!
No, porobiony!
Porobione! Dobra.
Dobra, dobra.
Wiesz co, ja tutaj właśnie teraz też RPG.
Tak, no weź, weź!
To wezmę co?
I strzelaj w nich, strzelaj, a tak mocno, żeby kurczę, wiesz, im poszło w pięty.
Chodzio!
Ciadzia!
Właśnie to w plecy biega. Plecy koleżka próbuje.
Pleci już wszedł? A, kucie.
Już chciał.
Jeden już leży. Cholera!
Ale dostał!
Mamy go!
Kurczę, na odległość!
<laughs> Króciutko!
<laughs>
Kucie! No dobra!
Jaki dziadziek, dobry dziadzio jest!
<laughs> Dobry dziadzio!
<laughs> Jaki dziadzio!
<laughs> Dziadzio tu wcelowany patrzy w kamerkę, no.
Ojejku! Przyszedł, no. O.
Kucie, fajny, fajny, no. Taki dziarski dziad, no.
No.
Kucie. Pięknie, pięknie. Dobra, to co, widziu? Tym pozytywnym akcencikiem myślę, że możemy zakończyć ten odcineczek. Mam nadzieję, że ci się podobało, jak tutaj rozgramiamy przeciwników, którzy używają nielegalnych wspomagaczy, bo my gramy czysto, nie oszukujemy, zawsze gramy uczciwie.
No. My czysto, nic. My się brzydzimy takimi rzeczami.
Nie wolno oszukiwać, trzeba się brzydzić, trzeba napluć na takie rzeczy, hatfu, pu, robić tak, widziu, na takie brzydkie rzeczy.
Nie. Chodź. No.
No i co, wpadaj na kanał Noobka, będzie podlinkowany w opisie i do zobaczenia w następnym. Na razie!
Pa!